W niedzielę Świętej Rodziny nasze oczy kierujemy na Maryję, Józefa i Jezusa. Na rodzinę, która mimo że nazywamy ją świętą, to nie była wolna od kłopotów, trudności i problemów. Wystarczy zajrzeć do Ewangelii i przyjrzeć się, co się z tą świętą rodziną dzieje. Na początku Maryja jest pełna łaski i jest przy nadziei, nosząc pod swym sercem małego Jezusa, który się począł z Ducha Świętego, bez udziału męża. Co mogło dziać się w głowie Józefa, który to widział, ale nie wiedział, dlaczego tak jest? Ile znaków zapytania musiało się pojawiać w jego męskim umyśle. Ile różnych wątpliwości. Potem musieli uciekać do Egiptu, bo krwawy Herod prześladował wszystkie dzieci. Potem pamiętamy być może, jak mały Pan Jezus gubi się w Jerozolimie, a nie zauważyli tego jego rodzice. Przez trzy dni szukają go. I wiele różnych innych sytuacji, które pojawia się w życiu świętej rodziny, pokazuje, że chociaż <clears throat> ta rodzina powstaje z bardzo bezpośredniej interwencji Boga, to jednak i Maryja, i Józef, a także potem sam Pan Jezus będą doświadczać różnych kłopotów i problemów. Jest tak dlatego, że małżeństwo, choć to pomysł Pana Boga, to On je wymyślił, nie jest wolne od trudności, nie jest wolne od kłopotów, nie jest wolne od kryzysów. No bo związek mężczyzny i kobiety taki po prostu już jest. Sam fakt, że różnimy się płcią, mamy zupełnie inne oczekiwania, do czego, do różnych innych rzeczy dążymy, nie mówiąc już o często różnych y, skalach wartości, musi powodować to, że wcale nie jest łatwo budować ze sobą relacje. Podobnie także dzisiaj we współczesnych małżeństwach. Kryzysy, kłopoty i problemy, które się pojawiają i których świadkami często sami jesteśmy, bo widzimy na oku, wokół, co się dzieje, mogą w nas samych także budzić wątpliwości, czy małżeństwo dzisiaj jest jeszcze możliwe, realne i czy w ogóle potrzebne. Jednak chcę powiedzieć bardzo wyraźnie, bo Bóg o tym nam mówi, Że aby małżonkowie, co zresztą święty Jan Paweł drugi powtarza i, i podkreśla często, gdy mówił do małżonków, że małżeństwo w swej istocie ma przede wszystkim budować więź, wspólnotę osób. Ale żeby tak się stało, trzeba wiele rzeczy przepracować, trzeba wielu spraw, trzeba dojrzewania, dorastania do tak wielkiego powołania i trudnego też życia. Stąd być może właśnie dlatego święty Paweł Apostoł w liście do Kolos- do Kolosan, który dzisiaj fragment słyszeliśmy, mówi do małżonków w ten sposób. Obleczcie się w serdeczne miłosierdzie, dobroć, pokorę, cichość, cierpliwość, znosząc jedni drugich i wybaczając sobie nawzajem. Jeśli miałby ktoś zarzut przeciw drugiemu, jak Pan wybaczył wam, tak i wy. Święty Paweł bowiem doskonale wie, że właśnie idąc taką drogą, yy, budując w sobie takie postawy cichości, pokory, cierpliwości, wyrozumiałości, znoszenia siebie nawzajem, jest tylko wtedy możliwe z, de, z tak dwóch różnych światów, kobiety i mężczyzny, zbudować jedność. Ale jest jeszcze coś innego, jeszcze jest jedna taka ważna rzecz, którą Pan Bóg dzięki problemom i kryzysom, które się pojawiają w życiu małżeńskim, chce małżonkom pokazać. Że tak naprawdę w więzi, w relacji małżeńskiej nie jest najważniejsze to, czy się nawzajem sobą tak bardzo fascynujemy. Zresztą zauroczenie, zakochanie, fascynacja, ona po latach gdzieś przemija. Lecz najważniejsze jest to, żeby zdać sobie sprawę, żeby otworzyć oczy i dzięki kryzysom i problemom to się też dzieje, dokonuje, że tak naprawdę ta moja żona, ten mój mąż, tak naprawdę jest darem od Boga. Jest darem od Boga. Dostałem go w darze. Bardzo pięknie to widać w Księdze Rodzaju, w historii Adama i Ewy. Kiedy w drugim opisie stworzenia człowieka mamy zapisane, że na początku Pan Bóg stworzył najpierw Adama, to Adam, choć nie był sam, bo były różnego rodzaju zwierzęta, to jednak był bardzo samotny, nie miał nikogo równego sobie. Wtedy Pan Bóg postanowił stworzyć dla niego kobietę. Pan Bóg sprawił, że Adam zasnął i kiedy spał, z jednego z jego żeber uczynił Ewę. Niektórzy się śmieją do dzisiaj, mówiąc, że mężczyzna, to dlatego mężczyzna często nie rozumie kobiety, bo kiedy Pan Bóg stwarzał kobietę, to mężczyzna spał.
Może coś w tym jest. W każdym bądź razie Pan Bóg uczynił Ewę i, jak mówi Pismo Święte, Adam nie natknął się na Ewę gdzieś tam w ogrodzie Eden. Pan Bóg nie puścił luzem Ewy, niech sobie tam pobiega, prawda, posasa, a Adam chodząc po ogrodzie, po alejkach, natknąłby się na nią, spotkał się z nią i może by coś między nimi zaiskrzyło. Zupełnie inaczej Pan Bóg postąpił. Pan Bóg Ewę przyprowadził do Adama. Przyprowadził. To jest taki drobny szczegół, ale jest w nim coś bardzo istotnego. Adam całkowicie ufał Panu Bogu. Całkowicie. Miał do Niego całkowite zaufanie. Była między nimi wielka przyjaźń. I Adam wiedział, że wszystko to, co Pan Bóg mu da, wszystko, jest dla dobra Adama. Wszystko, co mu da, jest dobre i jest też z miłości. I kiedy Pan Bóg przyprowadził Ewę do Adama, to zrobił to celowo. Ponieważ Adam nie znał Ewy, nie wiedział, skąd się wzięła, nie wiedział, kim jest. Ale skoro Bóg ją przyprowadził i dał Adamowi, to znaczy, że ona jest darem. Że ten dar jest po prostu dobry. Jest dobry. Jest darem z miłości. I dlatego Adam, choć nie znał Ewy, przyjął ją. Jak mówi Pismo Święte, Adam aż zakrzyknął: ta dopiero jest kością z moich kości i ciałem z mego ciała. To trudno tak naprawdę z hebrajskiego na język polski przetłumaczyć, bo są to zupełnie inne języki. Ale chodzi o taką wielką, wielką radość wypływającą z, z wnętrza Adama. On się po prostu rozradował, on, on się uszczęśliwił tym, że pojawił się ktoś równy jemu. Pan Bóg chce, żebyśmy we swoim współmałżonku nade wszystko, dążąc do świętości, na drodze wzajemnego uświęcania się, żebyśmy we współmałżonku najbardziej odkryli, że jest darem od Boga. Po co, po co w ogóle ten dar? Dlaczego ma być mój mąż, moja żona ma być darem? Otóż dlatego, że Pan Bóg, chcąc, abyś był święty, abyście się w małżeństwie razem wzajemnie uświęcali, Pan Bóg wymyślił pewien sposób na to. Kochani, bardzo proszę Was o to, żebyście pomyśleli teraz, jeśli macie męża, macie żonę, jesteście w małżeństwie, a może byliście kiedyś, bo mąż czy żona umarł, umarła, czy odszedł. Pomyśl teraz o takiej jednej cesze, takiej jednej wadzie, słabości twojego męża, twojej żony. Taka cecha, która cię wyprowadza z równowagi, która cię bardzo denerwuje, irytuje. Nie lubisz tej cechy.
Najchętniej to byś wymazał, zlikwidował, żeby tego nie było u twojego męża, twojej żony. Taka jedna cecha, która ci doprowadza do, do gorączki. Co to jest? Jaka to jest cecha? Pomyśl. Coś, co najbardziej ci, najtrudniej ci jest to przyjąć, zaakceptować, zgodzić się, że tak jest. Jeśli już masz, to teraz ten sposób, który Pan Bóg wymyślił. Pan Bóg chce, żeby przez tę wadę, przez słabość twojego męża, twojej żony, przez tę niedogodność jakąś, przez tą cechę, która tak cię bardzo irytuje i wyprowadza z równowagi, Pan Bóg chce dzięki tej wadzie, dzięki tej słabości zmieniać ciebie. Zmieniać ciebie. Ciebie samego. No bo w jaki sposób ma Pan Bóg nas uświęcać? W jaki sposób ma nas nawracać? W jaki sposób ma sprawić, żebyś się zmienił na lepsze? Jeśli, jeśli święty Paweł pisze do małżonków, obleczcie się w serdeczne miłosierdzie, to my się tego miłosierdzia do żony, do męża musimy uczyć. Taka cecha, która mnie denerwuje, irytuje, wyprowadza z równowagi, jak ona jest skuteczna w tym, żebym się nauczył cierpliwości, pokory, żebym nauczył się cichości, żebym nauczył się znoszenia, znoszenia tego, co mi nie, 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 nie podoba się, nie akceptuję tego do końca. Żebym się nauczył wzajemnego przebaczania. Jak Pan Bóg miałby nas tego nauczyć? Jak, jeśli nie przez najbliższą osobę, która jest ze mną. Dlatego właśnie Pan Bóg tak robi. Niestety w bardzo wielu małżeństwach cała energia, siła często, cały ten pęd jest wykorzystywany do tego, żeby za wszelką cenę zmienić mojego męża, z moją żonę, żeby go udoskonalić, żeby go nawrócić, poprawić, ulepszyć. Naginamy często tego współmałżonka, zmuszając go do różnych rzeczy, żeby tylko odpowiadał moim własnym wyobrażeniom, żeby, żeby mi się to podobało, żeby był taki, jak ja bym chciał, czy chciała.
Ale kochani, powiedzmy sobie szczerze, to nigdy nie jest możliwe. Nie jest możliwe dlatego, że nikt z nas nie ma takiej władzy nad drugim człowiekiem. Nie mamy takiej władzy nad mężem, nad żoną. Twój mąż nie jest twoją własnością, twoja żona nie jest twoją własnością, żebyś mógł ją dowolnie formować i modelować. Nie możesz mu nakazać, zmusić go, rozkazać mu, szantażem jakimś może, żeby się zmienił. Bo nie masz takiej władzy. Jeśli nie zechce sam się zmienić, to nic nie zrobisz. Jedyną władzę, jaką masz, jedyną osobą, która może się zmienić, jesteś ty. Jesteś jedyną osobą, która się może zmienić. Bo ty sam sobie możesz rozkazać, możesz siebie zmusić, możesz siebie namówić, żeby się zmienić. Tylko ty możesz to zrobić. Niestety w wielu małżeństwach jest zupełnie odwrotnie. I tracimy wielką szansę, ogromną szansę, którą Pan Bóg chce wykorzystać, aby przez wadę i słabość twojego męża, twojej żony, żeby ciebie samego zmieniać. Odbijamy tę piłeczkę, nie przyjmujemy krytyki, nie, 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 nie chcemy widzieć tego, co ja mam w sobie zmienić. Kochani, no wszyscy chcemy, żeby nasze małżeństwa były lepsze, żeby się zmieniały. Ale nikt zmienić się nie chce. Nikt się za siebie zabrać nie chce. Jest taki film, do którego obejrzenia bardzo Was zachęcam. Próba ogniowa. Opowiada o małżeństwie. Małżeństwo właściwie już wisi na włosku. On jest lekarzem, przepraszam, on jest strażakiem, pracuje w straży pożarnej. Ratuje ludzkie życie. Często się poświęca ofiarnie, ryzykując wiele. Własne zdrowie, czasami nawet życie. I we własnym przekonaniu on jest tak mocno przekonany, że, że jest kimś wielkim, wartościowym człowiekiem, że robi tak wiele i tak ważnych rzeczy, że kiedy wraca do domu, spodziewa się, znaczy ma oczekiwania tylko, tylko właściwie jedne, żeby go też w domu tak podziwiano, chwalono, doceniano, jaki to on wielki jest strażak i jak bardzo pomaga innym. Żona jego jest lekarzem, w szpitalu pracuje i jej największym problemem to jest jej matka, która cierpi bardzo, jest chora i potrzebuje bardzo drogiego, specjalistycznego sprzętu medycznego.
On od wielu lat gromadzi środki finansowe, egoistycznie skupiając je tylko u siebie, żeby kupić sobie taki wymarzony jacht. Takie marzenie z dzieciństwa. Nawet nie chcę myśleć o tym, że mógłby coś dołożyć, aby kupić sprzęt dla chorej matki żony. W każdym bądź razie po jednej z wielu awantur, gdzie obrzucają się nawzajem dosyć mocno, żona w końcu zażądała rozwodu. Mąż wściekły, ale nie wie co robić. I do, idzie do swego ojca. Ojciec, y, rozmawiając z nim, przekazuje mu ręcznie przepisaną książkę. Przepisał ją ręcznie dlatego, że wiedział, że jak przepisze ręcznie i będzie to pismo ojca, to syn to przyjmie. Książkę, która mówi, że aby uzdrowić małżeństwo, naprawić je, warto przejść drogę czterdziestu dni. czterdziestu dni, kiedy każdego dnia mąż czy żona, bo to w obie strony działa, w tym wypadku mąż, przez czterdzieści dni każdego dnia będzie każdego dnia robił coś specjalnie wyjątkowego dla żony. Pierwsze zadanie polega na tym, aby zrobić jej kawę rano i zaprosić do jej wypicia. Więc ten mąż tak zrobił. Zaparzył kawę w kubku ulubionym żony, postawił na barku przy wyjściu z domu i czekał, aż żona będzie schodziła z góry. Gdy schodziła, jej powiedział: zrobiłem ci kawę, napij się ze mną. Żona odpowiedziała: ja już piłam. I wyszła, trzaskając za sobą drzwiami. On wściekły, wylał całą kawę do zlewu, stwierdził, że to w ogóle nie ma sensu i nie będzie się tak poniżał. Ale ponieważ jako facet, tak jak to facet, podjął decyzję, że przejdzie te czterdzieści dni, więc był konsekwentny. Ale robił to bez serca, bez zaangażowania, tak na odwal, tak po prostu, może tylko po to, żeby się usprawiedliwić potem, że on chciał ratować małżeństwo, a głupia żona nie chciała. Nie będę opowiadał całego filmu, w każdym razie chodzi o to, że ten mąż w pewnym momencie, także po rozmowie z ojcem, jednej i drugiej, z tego piedestału, na którym sam siebie stawiał jako wyjątkowego, wielkiego, wspaniałego człowieka, ratującego życie innym, zszedł trochę niżej, żeby zobaczyć też i swoje wady, grzechy i słabości. I w końcu przyznał, że ma za co przepraszać i z czego się poprawiać. Ale zmianę zaczął od siebie. Zerwał z pornografią. Zlikwidował komputer i nałóg, który się z tym wiąże, wiązał. Zaczął zmywać po sobie, sprzątać w mieszkaniu, dbać o to mieszkanie, częściej bywać, mniej narzekać.
I w pewnym momencie żona się zorientowała, bo znalazła tę książkę w domu. Kobiety mają taką zdolność, że w domu wszystko znajdują. I mówi do męża w pewnym momencie, który to już dzisiaj dzień? On odpowiada, czterdziesty czwarty. Ale ta książka mówi tylko o czterdziestu dniach. Na co mąż odpowiada, a czy to się musi skończyć na czterdziestu dniach? I ostatnia, ostatnia scena filmu, <clears throat> kiedy mąż w, w tym procesie zmiany siebie przeznacza wszystkie oszczędności przeznaczone początkowo na jacht, na zakup tego specjalistycznego sprzętu medycznego dla chorej matki żony, ale robi to za plecami żony, w tajemnicy, żeby nie wiedziała, nie chwali się tym. Ona ze łzami w oczach, ze wzruszenia, cała dygocąc, przybiega do straży pożarnej, tam gdzie pracuje mąż. Staje przed nim, patrząc mu mocno w oczy, mówi: zmieniłeś się. Tak bardzo się zmieniłeś. Ja nie wiem, jak to zrobiłeś, ale ja też chcę tak się zmienić. Taka jest siła dobra, taka jest siła mojego osobistego nawracania się. Gdy ja się zmieniam, a nie żądam tego od innych. Tylko ja się najpierw zmieniam, zaczynam od siebie. To nigdy nie pozostaje bez echa. Kochani, przy naszym klasztorze od blisko czterech lat istnieje taka inicjatywa pod nazwą Kurs na Miłość. Już prawie rok, bo w styczniu minie, jak jesteśmy fundacją. I tworzymy takie środowisko tutaj ludzi, małżonków, także zakochanych, narzeczonych. Pewnie nieraz, nieraz słyszeliście w kościele ogłoszenie o rekolekcjach, o weekendzie małżeńskim, warsztatach. Tworzymy takie środowisko ludzi, którzy uwierzyli właśnie w tę prawdę, że mój mąż, moja żona jest darem od Boga i dzięki niej ja mogę się zmieniać. Organizujemy warsztaty dla zakochanych i narzeczonych, dla par chodzących ze sobą po to, żeby się mogli lepiej poznać, żeby nie bazowali na szybko zrealizowanym ekspresowym czy weekendowym kursie przedmałżeńskim, ale żeby na spokojnie, dając sobie czas, chodząc na zajęcia warsztatowe, poznawać się lepiej, uczyć się rozmawiać, także na trudne tematy i być może podejmować decyzję o wspólnym byciu na zawsze.
Organizujemy weekendy małżeńskie dla małżonków, po to, by być bliżej siebie, które podejmują zawsze jakiś jeden temat z zakresu małżeństwa czy rodziny, gdzie małżonkowie przy swoim własnym stoliku spędzają kilkanaście godzin, bo to jest weekend, rozmawiając, otwierając się przed sobą, wypełniając jakiś formularz, który potem sobie wspólnie czytają, analizują. I te kilkanaście godzin sprawia, że bliskość, która między nimi jest, bardzo mocno wzrasta. Bo już sam fakt, że tak długo będąc bliżej siebie, bez telewizora, internetu, komórki, pracy, rodziców, znajomych i dzieci, dużo im daje. Organizujemy też warsztaty dla rodziców, po to, aby zdobywali umiejętności wychowawcze, jak sobie poradzić z małym dzieckiem. Tak naprawdę to nie dziecko jest często problemem. Problemem są rodzice, którzy nie potrafią tego dziecka zrozumieć. Stąd uczymy rodziców, jak mówić do dzieci, żeby dzieci ich słuchały, ale też, co ważniejsze, jak słuchać dzieci, żeby dzieci chciały do nas mówić. Organizujemy też jeszcze randkę w Weronie. Dzisiaj na przykład o dziewiętnastej za chwilę się rozpocznie randka w Weronie, randka u Antoniego, gdzie zapraszamy znanych ludzi, którzy o małżeństwie mogą coś powiedzieć i wiele różnych innych rzeczy. Wszystko po to, żeby tak jak Kościół nas zachęca, papież Franciszek namawia, żebyśmy się z miłością i z troską pochylili nad małżeństwem, nad rodziną. Bo dzisiaj tak bardzo tego potrzeba. Robimy coś bardzo konkretnego. Owszem, nie zbieramy na głodne dzieci w Afryce i nie wspomagamy tych, którzy bardzo potrzebują tego wsparcia finansowego. To prawda. My inwestujemy w małżeństwo. Ale czy robimy coś złego? Robimy to, co uważamy za najlepiej możemy robić, bo to umiemy, z grupą młodych małżeństw, a owoce, owoce się pojawiają. Bo jeśli nie będzie silnego małżeństwa, dobrej rodziny, to nasze społeczeństwo będzie ginąć. Dzisiaj w Niedzielę Świętej Rodziny, która jest naszą patronką naszej fundacji, zawierzamy tę fundację, zawierzamy wszystko to, co robimy, ale też i chcemy dzisiaj Was prosić o pomoc, o wsparcie. Najpierw to duchowe, bo gdy się pracuje z małżonkami w kryzysie, tak ważny jest ktoś, kto się za nich modli.
Za tego, kto rozmawia, robi mediację, ale też i za nich, aby się otworzyli bardziej na siebie. Chcemy Was prosić o tę modlitwę, o wsparcie właśnie w tym, w tym kierunku, żebyście pamiętali o tych parach, małżeństwach i zakochanych, którzy tutaj przychodzą i korzystają, żeby im było łatwiej. Ale też chcemy Was prosić o wsparcie materialne. Stąd po mszy świętej przed Kościołem będą małżonkowie stać z puszkami, jeśli ktoś może, jeśli jest w stanie. Zachęcamy i zapraszamy do wsparcia wszystkiego tego, co organizujemy. Od strony edukacyjnej, rozwojowej, warsztatowej, po to, abyśmy mogli sprostać wyzwaniom, których jest coraz więcej. A najbardziej myślę, że warto Was zachęcać, żebyście dbali o swoje relacje, o własną więź z mężem, z żoną. I o to prosimy, zawierzając Was wszystkich świętej rodzinie, aby opiekowała się Wami, otoczyła płaszczem swej miłości i troski. Niech będzie blisko Was, niech Was prowadzi. Amen.